Siema, siema, jestem Oskar, w dzisiejszym odcinku przechodzimy już czwarty odcinek z Dying Light dwa. Ja was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli wam się seria podoba. I sprawdźcie, co tutaj mamy. E, jeśli nie wiecie, co było w poprzednim odcinku, to zapraszam, macie link w opisie raczej. Ale na pewno jest tego playlista, więc możecie sobie obejrzeć. Mamy notatkę.
Fajna dziupla.
Nie przyzwyczajaj się. Nie szukamy nowego lokatora. Zwłaszcza takiego, który nas w nocy okradnie.
Nie każdy pielgrzym to bandyta, wiesz?
Aha.
Niezły masz tu warsztat. Składasz lampy U V, co?
C. Nie powinno cię tu być. Hakon ryzykuje nasze życie. Głuchy jesteś? Miałeś
Przepraszam. Chyba cię przestraszyłem.
Musiałam ci przyłożyć. Jesteśmy kwita. Jana.
Aiden, co to za miejsce?
Nasz dom, nasz warsztat. Nasz cały świat, można powiedzieć.
Jesteś milsza od niej.
Ej, spadaj. Sara nie ufa nikomu poza mną. Poza tym walczę lepiej niż ona, więc mogę sobie pozwolić na większą otwartość.
Hmm. Mhm. No to otwieramy.
Nieźle. Gdzie jest kantyna?
W tamtą stronę, w centrum, za tymi zwałami chemii.
Ech, muszę tam pójść.
Słabo. Musiałbyś przejść przez tunel. Bronią go, jakby to był portal do jebanej Walhali. Mało kto się przedostanie.
Możesz mi pomóc? Wygląda na to, że dobrze znasz miasto.
Żyłem w tym mieście jeszcze zanim świat się rozpierdolił. A co do pomocy? Najpierw biomarker. Bez niego ani rusz. Skąd jesteś? Długo szedłeś?
Dwa tysiące kilometrów.
O, w mordę! Jakim cudem nikt cię nie zaraził?
E, proste, nie dałem się ugryźć.
Tu jest inaczej. Wszyscy są zakażeni. Drugie Haran. Villedor też odizolowali. Wznieśli mury. Zamknęli nas. I właśnie to nas uratowało.
Jak się dostaje biomarker?
A nie dostaje się. Chyba że ma się kontakty. Ja mam. Chodźmy. Przy okazji. Hakon.
Aiden.
Miło cię poznać.
Witaj w raju.
O, mamy mapę dostępną nareszcie. I tutaj mamy naszą misję, a tutaj jest chyba misja poboczna, nieznane miejsce. No to... No to możemy chyba pójść tam. Co zobaczymy. Nieznane miejsce. No to czekajcie, to chyba tak pójdziemy. O. I to jest jak... A, to jest obszar misji, dobra, nieważne, nie sprawdzimy tego.
Hej, sprawny jesteś.
Było się w wojsku.
Oddziały specjalne?
Przez siedem lat. Nawet to lubiłem, ale mi przeszło. Za niesubordynację dostałem wilczy bilet i wyzerowanie konta. No i jeździłem taksą.
Ała, to się nazywa upadek.
I chuj. Przynajmniej dobrze znam miasto. No, dawaj. Jesteś słaby. Bez inhibitora długo nie pociągniesz.
Kiedy ostatnio go dostałem, chyba zrobiłem demolkę.
Tak jest za pierwszym razem. A potem jest już lepiej, jeśli się przeżyje, rzecz jasna. Łap!
Czyli mogłem nie przeżyć?
Gdybyś go nie dostał, to tak czy siak byś umarł.
Dlaczego mi pomagasz?
Wiem, że ludzie na ogół boją się pielgrzymów, ale jeden uratował mi życie.
Byłem pielgrzymem. Teraz jestem zainfekowany. To utrudnia podróżowanie.
No to zaczynasz od nowa, przyjacielu. Patrz na tę ruderę. Takie budy to skarbce. Czekają w nich niezłe fanty. Zajrzyj tam, ja poczekam.
Hmm. No, możecie sobie przeczytać, a my lecimy dalej.
Ludzie zostawiają w takich miejscach sporo rzeczy. Na wypadek, gdyby ktoś nie zdążył do kryjówki.
Tutaj coś mamy. O, rośliny.
Co to?
Kryształy. Ktoś musiał je tu schować. Powstały po tym, jak zrzucili na nas chemię. Niektórzy wierzą, że opóźniają infekcje. Przesądy.
Czyli ty ich nie zbierasz?
Zbieram. Przesądni ludzie płacą za nie grubą kasę, a ja nigdy nie gardzę pieniędzmi. Jest jedna skrzynia, której sam szukam. Chodź, pokażę ci.
No dobra, no to lecimy za nim, co? A tu już nie ma ślizgu, okej.
No dawaj, dawaj. Stój!
Czyli macie tu armię?
Ach, stróżowie. Ludzi też tak traktują. Uważaj. To właśnie oni pilnują tunelu.
Powiedz mi o nich więcej.
<laughs> Uważają się za naszych prawych obrońców. Tępią zarażonych. Przynajmniej to im trzeba przyznać.
A, sprawnie im poszło.
Ta, ale ich pomoc ma swoją cenę. Zapamiętaj jedno. Grasz według ich zasad albo zdychasz. Ich ochrona bazaru bardziej przypomina okupację.
Na szlaku sporo twardzieli wspominało o nowym porządku. Zawsze chodziło o to samo gówno.
Tia, tu jest podobnie. I robi się coraz gorzej.
Będę ostrożny.
Tylko nie zawsze się da. S P przegina, a ludzie na bazarze mają już dość. Wystarczy jedna iskra, żeby spowodować wielkie boom.
Hej, idziemy? Chciałeś mi coś pokazać.
Tak, za mną.
Już prawie. Oby obyło się bez niespodzianek. Ściemnia się. Zaraz będą się budzić. Szybko, otwieraj skrzynię. Dostaniesz za to biomarker. Kurwa. Szlag.
Chwila.
Nie, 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 zostaw. Jak zniszczysz zamek, wszystko szlag trafi.
Dostanę biomarker?
Skąd to masz? Znam to miasto jak własną kieszeń, a sprawnego sprzętu G R E nie widziałem od lat.
Szukam kogoś. Kogoś ważnego. A to powinno mi pomóc.
Ale skąd to masz?
Lepiej, żebyś nie wiedział. Uwierz.
Niech ci będzie. Ja pierdolę, zaspaliśmy. Plan B, spierdalamy. Aiden! Jesteś tam?
Jestem... Jest.
Znajdźmy lampę U V. Bazar. Damy radę. Za mną, chodź.
Światło U V to symbol bezpiecznej nocą. E, to jedyna rzecz, która gwarantuje ochronę przed zarażonymi, dlatego wypatruj go, kiedy uciekasz w pościgu. E, przetrzymaj R trzy, by użyć zmysłu przetrwania i oznacz, oznaczyć w nocy najbliżej. Okej.
Są blisko. Dawaj!
Wow, ale tak skoczył, Jezu.
Tam, w stronę światła. Słyszysz to? Już prawie jesteśmy. Jeszcze trochę.
Otwierać! Halo! Stój w świetle!
Hakon.
No dalej! Otwierać! Już!
Hakon, wyjedz idzie.
Biomarkery.
Nie ma czasu. Mamy tu wyjca.
Biomarkery.
Nie słyszałeś? Mamy...
Biomarkery, mówię.
Masz.
A on?
Jest ze mną.
Musi pokazać biomarker.
Wpuść nas chociaż do przedsionka.
Musi pokazać biomarker.
A? Co powiesz na elektronikę? Ty fiucie!
O kurde.
Otwórz! O! Ty jebany.
Moje uszy. Pomocy.
Woła swoich ziomków.
Lecimy do Kiliana. Nie ma czasu. Biegnij!
Ała, moje uszy, pomocy.
Zaraz nas dorwą. Nie odwracaj się! Biegnij!
Dobra, nie odwracam się.
Szybciej! Jest ich coraz więcej, Aiden. Już blisko. Tam będzie bezpiecznie. Kilian! To ja! Otwórz!
Nie lubią cię.
Kilian! Zajmij ich! Kilian! Kurwa! Kilian! Otwórz! Kilian! Żebyś się wyjebał rano o moje zwłoki. Ech, ty chuju! No walcz! Puść mnie! Kurwa, otwieraj! Dawaj, Kilian! Jeszcze się policzymy! Puść mnie!
Cholera, ile ich jest?
Jeszcze się policzymy!
Do widzenia.
Jeszcze się policzymy!
Dawaj, Kilian!
O, udało się.
Nie sądzę. Nieszczęścia chodzą parami.
Wykrakałeś. O Jezu!
Otwórz te drzwi!
Staram się. Kilian! Wiem, że tam jesteś!
Gillian, otwórz to!
To już wszyscy?
Chyba tak. Pomóż mi.
Już kurwa po nas.
No.
<laughs> Ja pierdolę, Kilian. Było czekać jeszcze dłużej.
Wahałem się. Jednak wolę nie sprzątać twoich flaków nad ranem. A teraz poszli stąd.
Hehe.
Daj spokój. Przestań już zgrywać takiego fiuta. Popatrz.
Skąd ty to? Rzadka rzecz.
Jak nas nie wpuścisz, będzie jeszcze rzadsza.
A ten to kto?
Wpuść nas, to się dowiesz.
Płytki oddech, szerokie źrenice, cały spocony. Przylazłeś się tu przemienić? Nie muszę patrzeć na biomarker.
Taki jesteś mądry, to może coś z tym zrobisz. Nie mam biomarkera.
Kiedyś pomagaliśmy ludziom, Kilian.
Pielgrzym.
Jesteś tu nowy, co? Jak się tu dostałeś?
Wszystko ci powiem, tylko nas wpuść.
Raz czekałem na pielgrzyma. Miał za zadanie... A zresztą bez znaczenia.
No, wpuścił nas.
Co ty knujesz, Hakon, he?
Dałem mu inhibitor. Przeżył.
Oszalałeś?
Potrzebuję biomarkera.
Nie mam.
Bzdura.
Poważnie.
Pff, sukinsyn.
Został szpital. Wolałem tego uniknąć.
Zawsze szukasz łatwiejszej opcji, co?
Wystarczy lampa U V.
Wrócę po ciebie, czekaj.
Hakon, dlaczego mu pomagasz?
Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
Ja? Tak. Ale ty chyba nie.
Odpocznij tu przy lampie. Nie słuchaj tego głąba.
<laughs>
Kretyn. Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz? Oczywiście, że to pamiętam, debilu. Pieprzony taryfiarz i matka miłosierdzia w jednym. A mogłeś gotować. Wszyscy ci mówili, zajmij się tym, gotuj. Życie byłoby łatwiejsze. Żadnych nocnych.
Zobaczmy, ile to ma. Mm. osiemnaście obrażeń, dobra. Modyfikuj. Nie mamy to jak naprawić jeszcze, okej. I gdzie jest to, co miałem dostać? Dodatki. Dobra, to ja to zobaczę sobie. Do... Ja to zrobię po odcinku. E, ten kod zrobię. Więc no. E, kochani, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. My się zobaczymy już w następnym odcinku, który będzie no jutro, tak? Bo wiecie, Daily Dying Lighta dwójki. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Subskrybujcie kanał i cześć.